Drodzy Państwo, na miejscu trzecim na warszawskiej liście Konfederacji do Parlamentu Europejskiego mamy przewodniczącą warszawskiego okręgu Konfederacji Korony Polskiej, pani Diana Ruchniewicz.
Dzień dobry, nazywam się Diana Ruchniewicz. Pracuję i mieszkam pod Warszawą. Od 7 lat jestem przedsiębiorcą, wcześniej pracowałam w Banku Gospodarki Żywnościowej. W politykę zaangażowałam się w 2020 roku, kiedy to rząd i opozycja totalna wprowadzały politykę szkodliwą dla Polski i Polaków. Od 2022 roku jestem przewodniczącą Okręgu Warszawskiego Konfederacji Korony Polskiej i od tamtego czasu zorganizowałam bardzo wiele protestów, marszy w obronie wolności Polaków, w obronie kopalń, przeciwko sanitaryzmowi, przeciwko ukrainizacji Polski oraz marsze za pokojem. Obecnie jesteśmy w czasie, gdy po 20 niemalże latach od wstąpienia Polski do Unii Europejskiej, ponieważ 1 maja 2024 mija 20 lat, jak 20 lat temu głosowaliśmy za Unią Europejską, to była to organizacja, dzięki której możliwy był swobodny przepływ kapitału, usług, pracy i ludzi. Obecnie Unia Europejska zupełnie się zmieniła. W 2009 roku został podpisany Traktat Lizboński, w 2019 roku został podpisany Zielony Ład, w 2020 roku KPO. To po kolei była odbierana suwerenność poszczególnych krajów Unii Europejskiej i na taką Unię nie godziliśmy się, nie do takiej Unii wstępowaliśmy. Teraz jest okazja, żebyśmy wybrali ludzi, którzy potrafią powiedzieć i chcą powiedzieć, że właśnie tak jest, że to nie taka Unia, jaką chcieliśmy. Konsekwencje tych decyzji podejmowanych przez parlamentarzystów Unii Europejskiej, przez polski rząd, ostatnio przez premiera Mateusza Morawieckiego, skutkuje bardzo wieloma szkodliwymi dla Polski rozwiązaniami. Na przykład spłacaliśmy odsetki od wspólnej pożyczki, mimo że jeszcze nie dostaliśmy środków, przed otrzymaniem środków z KPO. Unia Europejska będzie na nas narzucała ekopodatki. Konieczna będzie na przykład wymiana pieców gazowych, które jeszcze niedawno były dofinansowywane. Konieczna będzie termomodernizacja budynków. Często będzie to przekraczało możliwości finansowe właścicieli tych budynków. Co się stanie z tymi nieruchomościami? Czy będą musieli Polacy się wyprowadzić? Zobaczymy. W wyniku decyzji Unii Europejskiej musieliśmy otworzyć granice Polski na produkty rolne z Ukrainy i konsumować wątpliwej jakości właśnie produkty. Wprowadzana jest nowomowa i ograniczenie wolności słowa. Ochroną nie są obejmowani najsłabsi ludzie, tylko ci, którzy manifestują swoją odmienność i problemy z tożsamością płciową. Do Polski przyjmowane będą dziesiątki tysięcy imigrantów z obcej kultury.
Co wiąże się z bardzo dużym ryzykiem dla polskich kobiet, dla polskich dzieci. Grożą nam 15-minutowe miasta, ograniczenie możliwości korzystania z samochodów spalinowych. W Parlamencie Europejskim chcę bronić interesów naszego kraju i tożsamości narodowej Polaków. Silna reprezentacja Konfederacji w Parlamencie Europejskim da gwarancję, że nasz głos będzie słyszalny, a w powiązaniu, we współpracy z parlamentarzystami z innych krajów, ze środowisk prawicowych jest szansa na to, że będziemy wpływali na obraz Unii Europejskiej i na dalsze losy krajów, które są członkami Unii Europejskiej. Dla Polski w obecnej postaci większym zagrożeniem jest Unia Europejska niż szansą na dalszy rozwój. Także idę z tym do Unii Europejskiej, żeby albo zmienić decyzje, które zostały podjęte, albo powiedzieć Polakom, uzmysłowić Polakom, jaka obecnie jest sytuacja i ewentualnie zachęcić ich do tego, żebyśmy z tej Unii wystąpili. Dziękuję.